Cześć, tutaj Konrad Książak, witam Cię w kolejnym odcinku z serii Moje Top pięć, czyli pięć najlepszych spółek pod jakimś określonym względem i dzisiaj zajmiemy się pięcioma najnudniejszymi spółkami na polskiej giełdzie.
Cuba, que viva Cuba. Cuba para siempre.
Chciałem Cię zachęcić do tego, żebyś skorzystał z usługi YouTube Premium. Ja sam mam i sobie chwalę. Moim zdaniem najfajniejszą opcją jest to, że z zablokowanym ekranem telefonu możemy słuchać piosenek czy różnego rodzaju podcastów, więc jeżeli biegasz, ćwiczysz na siłowni albo sprzątasz, no to to jest na pewno fajna opcja. Można wypróbować bezpłatnie przez pierwsze trzydzieści dni, także nie ma żadnego ryzyka. No a jeżeli klikniesz w link poniżej do YouTube Premium, to też wesprzesz mój kanał, więc zachęcam Cię do tego. Nudna spółka moim zdaniem oznacza coś bardzo pozytywnego, dlatego że jeżeli jesteś, jesteś inwestorem długoterminowym, no to taka nudna spółka daje fajne zwroty, też daje zawsze dywidendę, więc tutaj zarabiamy w długim terminie. Jeżeli myślisz o jakimś szybkim strzale, no to raczej to nie jest film dla Ciebie, możesz teraz wyłączyć i włączyć sobie coś innego.
Nie wydaje mi się.
Moim zdaniem takie nudne spółki naprawdę mają moc, więc zajmijmy się moim zdaniem pięcioma najciekawszymi nudnymi spółkami na polskiej giełdzie. Numer pięć. Cyfrowy Polsat. Spółka Cyfrowy Polsat. Myślę, że też nie trzeba nikomu jej przedstawiać. Spółka Cyfrowy Polsat dzisiaj to jest grupa Polsat Plus. Ich obszary działalności no to są oczywiście produkcja telewizyjna, media internetowe też między innymi mają Interię, no telekomunikacja, czyli Play, płatna telewizja, no czyli telewizja Cyfrowy Polsat, wideo online, mają swoją I P L i też usługi zintegrowane. Im więcej weźmiemy, tym lepiej. Tak w największym skrócie można to opisać. I to jest bardzo interesująca, nudna spółka. Zauważmy, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o wiele, wiele lat na polskiej giełdzie. Od dwa tysiące dziewiątego roku, dwa tysiące ósmego roku tak naprawdę powolutku sobie idziemy sukcesywnie do góry. Był rzeczywiście strzał, ale oprócz tego cały czas albo do góry, albo cały czas stoimy. Jak zobaczymy na te wyniki finansowe, to one też są na takim stałym poziomie. Rosną cały czas spokojnie, ale sobie, sobie rosną. Zauważmy te przychody ze sprzedaży miliard, miliard dwieście, miliard czterysta. Tu był ogromny, ogromny jeden skok, ale oprócz tego dziewięć miliardów, dziesięć miliardów, jedenaście miliardów, więc cały czas spokojnie sobie rośniemy. Z zyskiem jest tutaj troszeczkę inaczej.
Ten ostatni, ostatni zysk no nie jest takim prawdziwym zyskiem, tam była też sprzedaż części działalności, więc to zaburzyło trochę ten wynik netto, ale widzimy, że ten zysk też jest na, myślę, że dobrym poziomie. Raczej ten trend jest wzrostowy, ale nie ma już takiego jednoznacznego odzwierciedlenia, że co roku mamy tutaj trochę więcej. W każdym razie Cyfrowy Polsat, spółka nudna, która też wypłaca dywidendę, ta stopa dywidendy, zauważmy, mniej więcej trzy procent ostatnio, wcześniej to było jeden procent, teraz nawet trzy procent, ociera się o cztery procent, więc to jest, myślę, że taka dobra, spokojna stopa dywidendy, także piąte miejsce w moim rankingu spółek spokojnych, Cyfrowy Polsat. A na miejscu czwartej w tych spokojnych, nudnych spółkach jest G P W. Tak, jeżeli chodzi o spółki na G P W, to nudną spółką jest G P W. G P W, czyli spółka, która też no, od wielu lat jest na giełdzie. Zauważmy, że tutaj akurat na wzroście ceny akcji ciężko zarabiać. Można strzałami od czasu do czasu rzeczywiście zarobić, jeżeli chodzi o ten wzrost ceny akcji, ale głównie tutaj patrzymy na dywidendę, do której sobie zaraz przejdziemy, tylko najpierw te wyniki finansowe zauważmy. Jeżeli chodzi o wyniki finansowe, to i też te przychody cały czas sukcesywnie rosły do dwa tysiące mniej więcej piętnastego roku, później się jednak trochę zatrzymały. Ostatnio znowu mamy wzrost, ale mamy albo wzrost, albo zatrzymanie, jeżeli chodzi o te, o te przychody. Tutaj biorąc pod uwagę zysk jest no, podobnie, chociaż ostatnio naprawdę dobrze sobie spółka radzi w tych ostatnich latach. Lepiej niż na przykład dziesięć lat temu, ale zauważmy, że to nie jest jakiś ogromny skok. To jest taki spokojny, bardzo spokojny rozwój. Wiele ludzi pyta, zaraz, zaraz, ale G P W jest na G P W. Na czym zarabia G P W na G P W? I niektórzy mówią, że na akcjach, że jeżeli jest duża płynność w akcjach, no to G P W zarabia, jak nie ma, no to nie zarabia. I to jest błąd. To znaczy, to nie jest w sumie błąd. To jest błąd, ale nie do końca. O, w ten sposób. Dlatego, że nie tylko na tym zarabia. Oczywiście G P W zarabia na tym, że jest obrót akcjami. Zauważmy, to jest trzydzieści siedem procent ich wszystkich zarobków. trzydzieści pięć procent to jest rynek towarowy, gdzie tu jest obrót paliwem, gazem, energią, rozliczenia transakcji. Innymi źródłami zarobków jest też sprzedaż informacji, obsługa emitentów, obrót inny, obrót instrumenty dłużne. I tutaj widzimy, że jeżeli jest na przykład więcej I P O, to też dla G P W jest bardzo korzystne, także teoretycznie można powiedzieć, że jak są lepsze obroty, to dobrze, ale to nie oznacza jednoznacznie, że jak mamy pięćdziesiąt procent większe obroty, to będzie pięćdziesiąt procent wyższy wynik w przypadku G P W. Tutaj jest też w dużym, w dużej mierze na ten wynik wpływa rynek towarowy i też sprzedaż informacji, także dosyć szerokie jest to portfolio, jeżeli chodzi o sposoby zarabiania, jeżeli chodzi o G P W. No i ta dywidenda, na której, jak mówię, można zarobić i to można zarobić bardzo fajnie, bo to jest pięć do siedmiu procent w skali roku, jeżeli chodzi właśnie o tę dywidendę, więc tutaj można zarobić. Na miejscu czwartym u mnie ląduje G P W. Trzecia, najnudniejsza spółka na polskiej giełdzie to P Z U. No i P Z U, spółka, która można powiedzieć, że życzy, życzy nam bardzo dobrze. Żyj długo i szczęśliwie. I tak naprawdę każda spółka mogłaby sobie taki slajd dać na stronę główną, ale P Z U naprawdę chodzi nam o to, żebyśmy żyli długo i szczęśliwie. No bo w P Z U wpłacamy składki na jakieś ubezpieczenia i te składki są nam wypłacane, jeżeli coś nam się stanie. Więc dla P Z U jest najlepiej, gdybyśmy byli wszyscy młodzi, silni, zdrowi i piękni. No oczywiście tak nie zawsze jest, no ale P Z U trzeba powiedzieć, że to jest spółka, która naprawdę nam bardzo dobrze życzy. No i spółka, która też od wielu lat jest na giełdzie. Zauważmy, że z różnym skutkiem tu można było kupować ich akcje. Były po szesnaście siedemnaście złotych. No, gdybyśmy w ten sposób zobaczyli, to byli po trzysta czterysta, ale w pewnym momencie był split akcji, czyli stwierdzili, że kosztują za dużo, więc jedna akcja będzie kosztowała dużo mniej. Oczywiście tych akcji będzie więcej przez to, ale to się właśnie nazywa split, czyli tutaj jeżeli chodzi o tę cenę akcji, zazwyczaj to jest split dziesięć do jednego, czyli kosztowaliśmy trzysta złotych, a teraz kosztujemy trzydzieści. Tu nic nie spadło absolutnie. Więc jeżeli chodzi o P Z U, no to widzimy, że tutaj różnie było, jeżeli chodzi o ten kurs akcji. No, w dwa tysiące dwudziestym właśnie w tym dołku marcowym widzimy nawet dwadzieścia cztery złote, później było poniżej dwudziestu, ale ogólnie jakichś strasznie takich ogromnych, um, ogromnych, nagłych wahań. No oprócz tego oczywiście dołka covidowego, no, gdzie był ten dołek covidowy niemalże w wszystkich spółkach, raczej tutaj, raczej tutaj nie ma. Patrząc na ich wyniki finansowe też widzimy, że spółka się po prostu rozwija z roku na rok. czternaście miliardów, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, czterdzieści, trzydzieści osiem ze względu na COVID. I teraz te cztery ostatnie kwartały na ten moment prawie trzydzieści dziewięć miliardów złotych. Jeżeli chodzi o zysk netto, to musimy tu patrzeć, uwaga, uwaga, na zysk netto akcjonariuszy i jednostki dominującej. On jest trochę inny niż zysk netto i widzimy, że jeżeli chodzi o zysk netto, to już tutaj jest no, różnie, ale ostatnie lata też były, też były dobre, oprócz tego roku, gdzie był, gdzie był COVID, więc tutaj biorąc pod uwagę te wyniki finansowe, dosyć dobre, tak to trzeba określić, jeżeli chodzi o P Z U. No i patrząc na P Z U, no to oczywistym jest to, że tutaj zarabiamy na dywidendzie i zauważmy, ta stopa dywidendy za dwa tysiące dziewiętnasty rok dywidendy nie było, dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące osiemnasty, więc to jest trochę problem, ale widzimy pięć, sześć, siedem, nawet ponad osiem procent, jeżeli chodzi o tę dywidendę, czyli dywidenda na wysokim poziomie i na tym tutaj zarabiamy. Także trzecia najnudniejsza spółka u mnie P Z U. No a co jest drugą najnudniejszą spółką na polskiej giełdzie? Drugą najnudniejszą spółką na polskiej giełdzie jest Ambra. Spółka Ambra Czyli spółka, która zajmuje się bardzo przyjemnym i bardzo smacznym tematem, czyli winami, alkoholem. No i tutaj jeżeli chodzi o te pyszne produkty, które robi Ambra, no to są między innymi wina Dorato, Chin Chin, Fiore, Fresco, El Sol, takie myślę, że bardziej znane, winiarna Zamojska też, też między innymi Baczewski czy Piccolo. Dobrze wiem, że jak byłeś mały, to piłeś Piccolo i udawałeś pijanego. Wiem, bo każdy tak robił i tak jak samo jak każdy zaciągał się paluszkami. A jeżeli tak nie robiłeś, to znaczy, że albo kłamiesz, albo nie jesteś Polakiem. Nie ma trzeciej opcji. I też między innymi tutaj spółka Ambra ma u siebie cydr lubelski. Z cydrem to jest w ogóle ciekawy temat, no bo cydr to miał być taki nasz towar eksportowy na świat i tutaj było bardzo, wszystko bardzo fajnie, naprawdę dobrze to się wszystko rozwijało, ale nagle przyszli politycy i powiedzieli, no to się nie może tak dobrze rozwijać i zaczęli nakładać różne dziwne daniny, różnie dziwnie zaczęto cydr tutaj nam traktować. No, cydr tak naprawdę, jeżeli chodzi o woltaż, no to jest bliżej mu do piwa, bardzo blisko, jednak jest traktowany jak te wysokoprocentowe alkohole, jak na przykład wódka. Więc tutaj to zahamowało cydr, także polski przedsiębiorca chce, no ale niestety zawsze, nie zawsze może, to jest dosyć duży problem, ale i tak cydr to nie jest jakiś duży udział, jeżeli chodzi o Ambrę, więc Ambra sobie bardzo fajnie radzi, patrząc na to, jak oni sobie radzą na giełdzie, no to byli rzeczywiście kiedyś nawet po dwadzieścia złotych w dwa tysiące siódmym roku, kiedy była ta bańka, jeżeli chodzi o rynki giełdowe. Później były bardzo mocne spadki, więc Ambra też to nie ominęło i od tego dwa tysiące dwunastego roku budują swój biznes spokojnie, cały czas idą do góry, patrząc na ich wyniki finansowe też widzimy tutaj spokojnie idziemy do góry, trzysta czterdzieści milionów, czterysta, czterysta czterdzieści, czterysta, czterysta dwadzieścia i od tego dwa tysiące dwunastego, no czternastego roku dokładnie, tam jeszcze były pewne zawirowania, a później mieliśmy czterysta, czterysta dwadzieścia, czterysta sześćdziesiąt, pięćset, pięćset pięćdziesiąt, sześćset, sześćset siedemdziesiąt, teraz prawie siedemset. Pod względem zysku netto też jest bardzo podobnie, chociaż ostatnio też warto patrzeć na ten zysk netto akcjonariuszy jednostki dominującej i widzimy, że tutaj ten zysk netto akcjonariuszy dominu-, jednostki dominującej też cały czas sobie sukcesywnie rośnie, także spółka nudna i to się w niej naprawdę ceni. No i spółka, która wypłaca dywidendę, dwa tysiące piąty rok, za ten rok już mieliśmy dywidendę dwanaście groszy. Zauważmy, ta dywidenda albo jest taka sama z roku na rok, albo coraz wyższa, ostatnio nawet dziewięćdziesiąt pięć groszy. Cały czas ta dywidenda tutaj jest, no niemalże bez przerwy. Za dwa tysiące ósmy nie mamy dywidendy, ale tak cały czas jest wypłacana, więc to jest na pewno duży plus, jeżeli chodzi o spółkę Ambra. No i Ambra na miejscu drugim, a na miejscu pierwszym, jeżeli chodzi o najnudniejsze spółki na polskiej giełdzie, w moim subiektywnym rankingu ląduje Asseco Polska. Spółka Asseco Polska, spółka, której no, może nie wszyscy zjadacze chleba wiedzą, z czego korzystają, jeżeli chodzi o Asseco Polska, ale myślę, że wiele osób, wiele osób korzysta właśnie z rozwiązań Asseco, to są zwłaszcza rozwiązania I T, między innymi dla banków, bo to jest, są na przykład bankowość, niektóre banki spółdzielcze, czy też komercyjne tutaj korzystają z usług Asseco, instytucje publiczne, przedsiębiorstwa i business intelligence. Więc tutaj myślę, że Asseco jest dosyć dobrze zdywersyfikowana, fajna spółka, która oprócz tego, że rośnie organicznie, czyli po prostu rośnie, bo ma coraz więcej klientów, to jeszcze dokonuje akwizycji, czyli przejęć. Oni dokonują bardzo dużo akwizycji w każdym roku niemalże, w każdym kwartale po dwie, trzy, cztery akwizycje w kwartale oni mają, także dołączają te nowe spółki, nie tylko z Polski, bo tutaj jeżeli chodzi o samo Asseco, to jest naprawdę firma międzynarodowa i zdecydowanie to jest firma międzynarodowa, która ma swoje spółki w Stanach Zjednoczonych, w Izraelu i wszędzie, niemalże na całym świecie. No a spółka, zauważmy, biorąc pod uwagę sam kurs akcji, no to ktoś może się przyczepić, zaraz, zaraz. Oni tutaj długi czas nie rośli bardzo, no bo dwa tysiące ósmy spadek. No i od tego dwa tysiące ósmego to myśmy musieli czekać do dwa tysiące dziewiętnastego, żeby coś na nich zarobić. No to nie chcę czekać, ja sobie wpłacę na lokatę i nie będę czekał. Tak, ale Asseco jest dywidenda i ta dywidenda jest od dwa tysiące szóstego roku. Widzimy pokazywana jaka jest stopa dywidendy, ale od dziewięćdziesiątego ósmego ta dywidenda tutaj jest dziewięćdziesiąty ósmy, dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwa tysiące, dwa tysiące jeden i później w dwa tysiące szóstym roku jest ta dywidenda rzędu sześćdziesiąt cztery grosze. Zauważmy, że Asseco też od wielu, wielu lat na polskiej giełdzie i ta dywidenda jest zazwyczaj albo taka sama, albo rosnąca. I widzimy, że tutaj ostatnio jest trzy jedenaście na akcję. No trochę się to uspokoiło, bo wcześniej dosyć dynamicznie rosła, teraz od dwa tysiące piętnastego roku jest te trzy złote i mniej więcej jest tutaj cały czas tak samo. Patrząc na ich same wyniki finansowe, no to zauważmy, spółka rośnie cały czas, ma coraz wyższe te wyniki finansowe, pięć miliardów, sześć miliardów, siedem miliardów, dziewięć, dziesięć, dwanaście. Cały czas tutaj fajnie sobie rośnie zysk netto akcjonariuszy jednostki dominującej, tutaj patrzymy i to był duży problem, że oni nie zarabiali coraz więcej, te marże no, zmniejszały się, bo większe miały, mają przychody, a zysk netto taki sam, czyli marża jest mniejsza, ale już ostatnie lata to są zwiększanie marż, zwiększanie też zysku netto. Zauważmy trzysta dwadzieścia dwa miliony, czterysta milionów i prawie pięćset milionów. No możliwe, że tutaj coś się ruszyło w Asseco, no i też na kursie coś się bardzo mocno tutaj ruszyło, jeżeli chodzi właśnie o spółkę Asseco. Także moim zdaniem Asseco jest zdecydowanie najnudniejszą spółką na polskiej giełdzie. Jeżeli spytacie się mnie, ile oni będą mieli pieniędzy za pięć lat, no to Patrząc na to, jak się rozwijają, czternaście do piętnastu procent w skali roku, to powinniśmy po prostu dodawać te czternaście piętnaście w skali roku i będziemy wiedzieli, ile mniej więcej mają przychodów Asseco. Jeżeli ktoś się mnie zapyta, ile, jaka będzie dywidenda, no to za pięć lat pewnie to będzie trzy trzydzieści mniej więcej. I tego może nie jestem pewny jak w banku, ale na dziewięćdziesiąt procent tutaj tak będzie. To jest moim zdaniem najnudniejsza spółka, to jest ogromnym komplementem dla ludzi, którzy inwestują fundamentalnie bardzo długo. To to jest, myślę, że jedna z lepszych spółek na polskiej giełdzie, taka świetne spółki właśnie do portfela I K E, czyli do tego portfela takiego długoterminowego. I to był mój ranking odnośnie tych nudnych spółek. No myślę, że głównie do portfela I K E, właśnie ze względu na to, że tam się nie płaci podatku, więc te pieniądze nam się tam kumulują. Powiedz mi, jakie są twoje właśnie takie spółki pod względem tego, że są nudne, oczywiście w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Czy się może zgadzasz z moimi, czy masz jakieś swoje typy, napisz o tym w komentarzu. A ja za dzisiaj bardzo dziękuję, standardowo życzę samych zysków, no i cześć do następnego.